Hej, siemanko, tu Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku testowania energetyków na kanale. Energetykami dzisiaj testowanymi są nowe wersje energetyków Frugo. Mamy tutaj wersje e, półlitrowe, te, te poprzednie były e, coś jak Black i Tiger na, na wielkość, teraz są e, większe i oczywiście nowe smaki. Smak tutaj widzimy Mojito oraz smak arbuz truskawka. Zacznijmy od y, arbuz truskawka. Zobaczymy, czy będzie spoko, bo wiem, że Mojito, bo wiem, że Mojito jest na pewno dobry smak, bo Mojito zawsze jest w energetykach dobry, jak na przykład w Blacku czy w Tigerze. Dobra, zaczynamy. Czuć jakiś zapach. Jaki taki dziwny. No jakoś tak nie bardzo mi smakuje ten y, arbuz truskawka. Może, mo, mo, może się do niego przekonam, zobaczę, jeszcze wezmę łyka. Nie bardzo. Chemiczne owoce takie nie, nie bardzo mi smakują. Ten dostanie chyba pięć na dziesięć, bo nie jest jakoś za smaczny. Dobra, teraz Mojito. Mamy zwycięzcę. Mojito pyszniutki. <clears throat> Więc tak. Ten energetyk dostaje yy, sześć na dziesięć, ten dostaje yy, daje tutaj cztery na dziesięć, więc średnio to wychodzi tak pięć na dziesięć. Więc te energetyki dostają, dostają ode mnie pięć na dziesięć. Yy, z tych energetyków yy, jedynie polecam Mojito. Ten jest taki strasznie sztuczny. No sztuczny smak ma ten yy, arbuz truskawka. Bardzo sztuczny, chemiczny smak. Nie polecam go. Nie smakuje mi. Jak chcecie sobie wybrać energetyka spośród tych dwóch, to polecam bardziej Mojito. Te, na tego nawet nie zwracajcie uwagi, jest niedobry, nie smakuje. A Mojito, wiem, że Mojito każdemu zasmakuje, bo Mojito to jest taki smak, który, po, który no prawie jak jest energie, są właśnie energetyki z jakiejś, z jakiejś firmy, to jak są jakieś gówniane, niedobre, jak na przykład ten owocowy, to Mojito zawsze wszystko wyjaśnia, bo Mojito pasuje każdemu pasuje i pasuje do wszystkiego, do każdego rodzaju drinków.
Także wielkie, wielkie dzięki. O Jezu, sorry, zaspa- <laughs> trochę mi się spać chce, bo dopiero wstałem. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu. Subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym. Zapraszam was, udostępnijcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne, do następnego na razie. Cześć, hej, tu Miazga szesnaście. E, zachęcam was do subskrypcji kanału. E, dzięki temu właśnie e, wiem, że większa ilość osób mnie ogląda, bo zauważyłem, że większość osób, e, która ogląda moje filmy, nie subskrybuje mnie, więc zachęcam do, do subskrypcji, będziecie właśnie e, z tymi filmami na bieżąco, jakbyście zasubskrybowali. Także narka.